Witajcie, panie i panowie. To znowu ja, Maskikon. I jak mówiłem, powróciłem, no, aby dla was zagrać. No, z wami, przepraszam. E, po pierwsze, e, tak, będę kontynuował Dragon Age'a. Czemu mnie, po drugie, czemu mnie nie było? Mm. Szkoła, alkohol i brak pieniędzy oraz czasu. E, teraz jakoś to uprzątnę. E, po trzecie to zaraz wytłumaczę, gdzie się znajdujemy i dlaczego. A, po, a ostatnie to mm, chciałem podziękować trzem osobom, w tym jednej postaci. Po pierwsze, Celebo... Nie, czterem. Nie, trzem osobom, tak. Celebowi i Lavosowi za to, że mnie przycisnęli, oraz Gromkowi. Po, przypomnieli mi co i jak się robiło, bo sam już zapomniałem w ogóle. Czy tam programy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ta postać, której chciałem pozdrowić, nazywa się Nienna, jest elfią czarodziejką. E, ona jakby napaliła mnie, żebym wrócił do Dragon Age'a i do Gorina. W końcu nasz krasnolud musi coś zabić. Więc tak, znajdujemy się w miasteczku Lothering, to możemy przeczytać tutaj. E, jest to małe miasteczko na północ od Głuszy, e, bo tak się stało, że broniliśmy wieżę, ale zostaliśmy zdradzeni. No i uciekaliśmy. Uratowała nas matka Morrigan, która teraz z nami podróżuje. I naszym, jesteśmy jedynymi strażnikami. Reszta umarła pod tymi albo są gdzieś wszystkimi strażnikami z, no, z, z tej krainy, nie pamiętam nazwy, na A jakoś. Bynajmniej, e, niemniej, nie, e, tak. Teraz e, gromadzimy środki, ponieważ musimy zmierzyć się z arcydemonem. E, jakie mamy tu misje? Tak, zmienił się trochę wizerunek naszego Gorina. Po pierwsze znalazłem e, hełm Thane'a. E, to jest e, hełm, który można znaleźć w dziczy, jeśli wykona się parę zadań pobocznych. Jako broni na, na razie używam buzdygana Edukanów oraz zaklętego sztyletu, który fajnie zmienili jego wygląd teraz. Eee, mam na sobie zbroję bodajże kracenową. Nie, to są pancerne rękawice krasnoludzkie, nie do setu. I pancerz kolczy. Mam rękawice kolcze? Nie, ale mam już płytową zbroję smoczej krwi. Co prawda jest ona gówniana, ale e, to dlatego, że ściągnąłem za wcześnie cały ten. Alistair jeszcze tarczy nie może nosić. I pancerz kolczy stalowy. Kiedy ja go zebrałem?
Nie pamiętam. Eee, no. Mm, żelazny pierścień. Nie mamy na razie lepszych. Mamy oczy... Mamy jeszcze ten łuk głuszy. Ale na, ra na razie nikt go nie będzie używał. Eee, nie teraz. Nie. Tak. To była pani Zosia. Wracając, jest już gram bodajże trzy minuty. Więc y, mamy, co to jest? Alkohol, aha. Dobrze, wracając, nie będę was tutaj zanudzał ekwipunkiem i tak dalej. Ja lubię sobie poczytać. Za poległy templariusz znalazłem zwłoki. Tak, wybij bandytów. Tak więc idziemy polować na bandytów, którzy gdzieś tu się znajdują. O, proszę was bardzo. Więc tak, będziemy grać defensywnie. Tylko nas piesek tam poszarżuje. No i ta pizda tam strzeli.
Hmm.
Dobra. Alistair oczywiście.
Kolejna walka przed nami.
Piesek. Jest ogłuszony. Żaby.
Śmiercią! Czas na śmierć!
O, Alistair. Tak, używa tego. Widzicie? Na razie jesteśmy wyposażeni w tak zwanych trzech mili D P S-ów, nie, dwóch mili D P S-ów i jednego tanka. No i mamy naszego maga, który jeszcze nie umie leczyć. Eee, ale skupmy się na walce. Mm, zabijemy teraz tego bandytę. Dawaj. Morrigan powinna sobie poradzić sama. Trzeba też uważać, żeby piesek nie umarł. Więc Morrigan tam pomoże piesku. Tego oszołomi.
Wskaż mi cel. Zwycięstwo.
Temu wysycie życie, nie wiem po co, ale dobra, to był mój błąd. A także zranię go błyskawicą. I dobijemy. Tak, magowie są tutaj bardzo potężni. Ale ja jakoś do magów... Nie ciągnie mnie do magów, tak jak do krasnoludzkiego wojownika władającego toporem i... Na razie tylko sztyletem, e, toporem i... O, to jest bardzo ładna poza. O! Taki potężna taka poza. Już właśnie został trafiony, ale już tu się zamachuje tym sztyletem, żeby ugodzić przeciwnika. O! Tak, machamy gdzie chcemy. Riposta służy nam jako... Użył na mnie mojej riposty. O, ktoś mi umarł, pewnie pies. No widzicie, przez chwilę nieuwagi umarł nam piesek.
Muszę być bardziej uważny następnym razem. Ale piesek zaraz wstanie. Jak tylko dobiję paru wrogów. O. Tu się oddalmy. Znaczy najpierw przeszukamy tutaj. Tutaj nic. Tutaj coś leży. Pokaż nam, co masz w swoich kie- kiesach, bandyto. Nic. Bardzo ciekawe. Tu leży nasz martwy pies. A, cofnijmy się. Cofamy się po to, żeby zresetować, yy, że tak powiem...
Pomóżcie mi!
Dobra, cicho. Żeby zresetować moby, które, że tak powiem, chcą nas zabić. Miejmy nadzieję, że to się uda. Nie. Tak więc zmarnuję jedną miksturkę leczenia. Morrigan wrzuci sobie... A, już mam wrzuconego buffa. No, dobra. E, więc musimy dobić resztę bandytów, ponieważ, że tak powiem, zahaczyliśmy się o nich, nie wiem jak to ująć. E, no, wi- usłyszeli nas i teraz nie możemy przestać być w gotowości. Co, naraz spodziewamy się ataku ze wszystkich stron. O, dobra. E, do tyłu, do tyłu, do tyłu, co ty robisz? Idioto. Cofnij się. Chyba przegramy to starcie, wiecie? No nic, długo nie grałem, bo ona tam jest. Super. Bardzo sprytnie, Morrigan. O, nasz tank umiera. Do końca. Nie mamy dużo potionów. Trzeba będzie uważać. Ogłusz tego Mabari. No widzicie. Nasz tank zaczął za bardzo tankować i teraz traci bardzo dużo życia. Albo nie. Morrigan już doszła, dobra. Więc tak, po pierwsze... Nie wiem, zbliżysz się. I użyję takiego fajnego czaru, który nazywa się Uderzenie Umysłu. Patrzcie, co się dzieje. O, piękne, czyż nie? No, gram już na lepszym komputerze i na szczęście nie wcinają mi się miksturki, ale na ostatnim taka sytuacja byłaby bardzo nieprzyjemna, albowiem zacinają mi się miksturki, dosłownie.
Używałem miksturki, a ona nie wskakiwała. Dopiero po jakieś pół minuty. Ale przyszedłem grę na takich lagach, więc na tych nie powinno być gorzej. Boże, ale się wkopałem. Widzicie? Podeszłem do tego bardzo nierozważnie i teraz straciłem dużo miksturek, które by przydały się później. A Alistair jest ciotą. Niestety. Mm. Dobra, to wyjdzie. Musimy szybko pozbyć się jeszcze tych dwóch napastników i zająć się strzelcami. Mm. Albo nie. Nie, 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 nie. Fuck. Dobra. Nie wyszło. Eee, musimy jej odnowić manę. Mikstura z Lyrium. Tak, dobrze. Eee, groza. Mm, nie, groza jest na bliski zasięg. Zobaczcie, jaki twardy ten ma bar. Ostatnia miksturka. Nieciekawie. Jeszcze nie mamy leczącego maga. O. Łucznicy zrobili głupotę i się zbliżyli. Teraz Alistair będzie chronił się przed strzałami. Może zabijcie tego wilka. Czy tam Mabari. Patrzcie, jakie to cholerstwo jest twarde. Postaram się jak najmniej klnąć, ale niestety wychowałem się w takiej... <laughs> Nie mówię o moim domu, ale wychowałem się w bardzo nieprzyjemnej okolicy. O! Teraz możemy zaszarżować. No.
Nie będzie litości!
Te łotrzyki już są mięciutkie. Nie możemy... Nadal musimy być czujni. Właśnie dlatego, że zaraz Gorin umrze. Dobra, zmarnujemy jeden elfi korzeń.
Wyślij mnie!
Co prawda moglibyśmy zrobić z niego miksturę, ale niestety potrzebujemy teraz czego innego. Co prawda Morrigan by sobie tu sama poradziła, bo właśnie umiera nam Gorin, który ucieknie. Wiem, że to jest głupie, bo oni strzelają przez ściany. Aż nie, krasnoludy nie są tchórzami. Szarża.
Zaczynam. Robię to. Do ataku!
No. Tak więc pozbyliśmy się bandytów. A, jeszcze jedna banda pozostała, były trzy. Lecz teraz nie będziemy ich ko- kontynuować pościgu za nimi.
Tak powiem. Jest tutaj kompan. Nazywa się Sten. Mam zamiar go uwolnić. Nie pamiętam tylko, czy już to zrobiłem, czy jeszcze nie. Zapiszę w tym momencie, ponieważ może mnie wyrzucić. Nie mogę zapisywać. Nie wiem, coś... Przestań jęczeć, krasnoludzki wojowniku. Powinienem za trzy minuty skończyć nagrywać. Hmm. Coś się naprawdę, że tak powiem, zepsuło. O, właśnie o to chodzi. A. Jeszcze tu jest taka śmieszna sytuacja. Ale to już w następnym filmiku. A nie ten guzik.